Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test Opla Corsy E, czyli samochodu elektrycznego, który jednak nie zdradza za bardzo na zewnątrz, że jest właśnie elektrykiem. Egzemplarz, który przedstawiam, jest w środkowej wersji wyposażeniowej Elegance Business i ma jedyny przewidziany do tego modelu układ napędowy, to znaczy baterię pięćdziesiąt kilowatogodzin i moc silnika sto trzydzieści sześć koni. Startujemy! Dyskrecja, jeśli chodzi o wygląd nadwozia, jest trochę burzona przez wprowadzenie dla samochodów elektrycznych zielonych tablic rejestracyjnych, ale gdyby nie ta kwestia, to Corsę na prąd naprawdę trudno byłoby odróżnić od wersji spalinowych, ponieważ odmiana z literką E na końcu wprowadza jedynie malutkie znaczki na słupkach drzwi i to wszystko, żadnych zabudowanych przodów czy innych tego typu kombinacji się tutaj nie uświadczy. Według mnie nowy Opel Corsa to ładnie wyglądający samochód ze zwartą bryłą i przyjemnymi dla oka detalami w postaci na przykład kształtu przednich świateł, więc nie mam nic przeciwko takiej strategii, no i nie każdy elektryk musi się jakoś mocno odróżniać od reszty modeli. W testowanej wersji Elegance Business szesnastocalowe felgi aluminiowe oferowane są w standardzie, a za jeszcze potęgujący niepozorny charakter samochodu szary lakier metalik zapłacić trzeba dwa tysiące złotych. We wnętrzu też żadne elementy stylistyczne wyróżniające elektryka nie są obecne. Kabina Corsy ma moim zdaniem fajny projekt, który nie jest zbyt nudny i pasuje do takiego niewielkiego autka. Jednocześnie mamy tutaj klasyczne rozmieszczenie wszystkich elementów sterujących, dzięki czemu samochód jest bardzo przyjazny w obsłudze. Pod karoserią Corsy E jednak wiele rzeczy różni się od wariantów spalinowych tego modelu i elektryczny układ napędowy przekłada się na wyraźną podwyżkę ceny względem egzemplarzy z silnikami benzynowymi czy diesla, ponieważ bazowy elektryk w wersji nazwanej Edition kosztuje sto trzydzieści dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych, podczas gdy Corsa z jeden dwa turbo sto trzydzieści koni i z automatem nawet w najbogatszej odmianie oznacza wydatek sto dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Wyposażenie w Edition jest przyzwoite, to znaczy mamy automatyczną klimatyzację, czujnik deszczu i zmierzchu, system audio z Bluetooth, tempomat czy trochę systemów bezpieczeństwa, ale brak jest za to na przykład jakichkolwiek asystentów parkowania czy świateł L E D. Część z tych luk wyposażeniowych uzupełnianych jest już od drugiej od dołu wersji Edition Business, a inne w kolejnych odmianach, których łącznie jest aż siedem i dodając do tego pojedyncze opcje płatne ekstra, to każdy znajdzie konfigurację odpowiednią dla siebie. Osoby chcące mieć solidny poziom wyposażenia, testowaną wersję Elegance Business za sto czterdzieści jeden tysięcy dziewięćdziesiąt złotych powinny brać pod uwagę, gdzie dostaje się w standardzie nawigację czy czujniki parkowania, ale wciąż brakuje kamery cofania czy dostępu bezkluczykowego. W egzemplarzu testowym te dodatki się znalazły i wyposażony naprawdę dobrze, ale nie jakoś ekstrawagancko, kosztował on około sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. W standardzie w każdej Corsie E dostaje się możliwość ładowania prądem stałym z mocą do stu kilowatów, a także prądem zmiennym siedem i cztery dziesiąte kilowata, a za tysiąc pięćset złotych dokupić można ładowarkę pokładową na prąd zmienny o mocy jedenastu kilowatów. Ładując samochód prądem stałym na najpopularniejszych w Polsce ładowarkach pięćdziesiąt kilowatów, można uzupełnić energię do osiemdziesięciu procent w około trzydzieści czterdzieści minut, a korzystając ze słabszej ładowarki pokładowej czas ładowania na mieście prądem zmiennym do pełna wynosi około siedem godzin. Z kolei używając Używając domowego gniazdka jeden i osiem dziesiątych kilowata, ładowanie wydłuża się do około trzydziestu godzin. Wtyczki ukryte zostały na tylnym nadkolu od strony kierowcy, a monitoring ładowania z poziomu samochodu zawiera podstawowe dane, to znaczy procenty i pozostały czas na zestawie wskaźników. W pełni naładowane akumulatory przy temperaturze przekraczającej dwadzieścia stopni zapewniały mi około trzysta dwadzieścia kilometrów zasięgu przy jeździe miejskiej, ale nie tylko takiej w korkach, ale również robiąc część dystansu na przykład na ekspresowych drogach przebiegających w Warszawie. Jest to z grubsza zgodne z deklarowanymi przez producenta wartościami i pozwala na spokojną głowę podróżując w terenie zabudowanym, bo tam procenty naładowania spadają naprawdę wolno i jeżdżąc typowo po miejskich uliczkach wyniki, które uzyskiwałem, oscylowały w przedziale trzynaście szesnaście kilowatogodzin na setkę w zależności od gęstości ruchu. Z kolei gdy wyjechałem Corsą E poza miasto, to zużywała mi ona średnio czternaście kilowatogodzin na zwykłych drogach, z kolei na drogach szybkiego ruchu wyniki rosły do dwudziestu jeden do dwudziestu trzech kilowatogodzin, a prędkości autostradowe podwyższały zużycie energii do około dwudziestu sześciu kilowatogodzin, zatem wtedy zasięg wyraźnie się zmniejszał, ale ogólnie jak na model o głównie miejskim przeznaczeniu pojemność akumulatorów w testowanym Oplu jest moim zdaniem wystarczająca, aby zapewnić psychiczny komfort użytkowania. Jeśli jednak ktoś wybrałby się Corsą E gdzieś w trasę, to zakładając dostęp do ładowarek, samochód będzie w takich warunkach w pełni używalny w kwestii dynamiki, ponieważ stutrzydziestosześciokonny silnik dawał radę również przy wysokich prędkościach, zapewniając wtedy może nie wbijające w fotel, ale wciąż zdecydowane i pozwalające na bezpieczną jazdę reakcję na wciskanie gazu z natychmiastowym rozpoczęciem przyspieszania typowym dla aut elektrycznych. Najbardziej odczuwalne było to jednak oczywiście przy niskich prędkościach, gdzie czasami przednie koła miały problem, aby nadążyć za chęcią testówki do przyspieszania i sprint od zera do setki wygląda w tym aucie tak. A w taki sposób od dziewięćdziesięciu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Takie zwiększanie prędkości pozwalało mi na wykonywanie wszelkich drogowych manewrów z dużą pewnością, bo samochód zawsze dawał radę, na przykład podczas włączania się do ruchu i obca była mu zwłoka charakteryzująca auta spalinowe, uzależniona od obrotów silnika. Tutaj po wciśnięciu gazu od razu było ostro, przez co elektryczna Corsa E to moim zdaniem zdecydowanie najprzyjemniejsza wersja tego samochodu do jazdy miejskiej. Też cisza podczas podróży ma swój urok i chociaż ja już się do niej przyzwyczaiłem z racji jazdy różnymi autami tego typu, to osoba przesiadająca się ze spalinowca na pewno będzie tym na początku zaintrygowana.
Rozmieszczenie przycisków na kierownicy w Corsie jest bardzo przejrzyste. Tutaj mamy sterowanie systemem audio, odbiór połączeń. Z lewej strony obsługuje się tempomat, jest również podgrzewanie koła kierowniczego. Trochę gorzej wypada obsługa komputera pokładowego na zegarach, ponieważ oddelegowany został do niej pierścień w lewej manetce. Można też wciskać tą manetkę, żeby na przykład zresetować dane wskazanie. Nie jest to jakieś bardzo niewygodne, ale względem przycisku, który można po prostu sięgnąć kciukiem, tutaj wymaga to odrywania ręki od kierownicy, więc jest gorzej. Tym bardziej, że manetki są dziwnie nawet w pozycji spoczynkowej uniesione do góry. Wskazania wspominanego komputera wyświetlane są na w pełni elektronicznych siedmiocalowych zegarach, które moim zdaniem kiepsko zostały wkomponowane w otoczenie. Znaczy nie ma tutaj żadnej finezji, wzięto przestrzeń, która była dostępna z wersji, gdzie są fizyczne wskazówki, fizyczne tarcze, wsadzono zaślepki po bokach, no i na środku dano wyświetlacz. Za to pod kątem funkcjonalności tutaj już nie mogę się przyczepić, ponieważ wszystko co najważniejsze pomimo ograniczonej powierzchni jest wyświetlane. Są też informacje z nawigacji, jakieś kilka bajerów. Można sobie również ustawiać indywidualnie te tryby osobiste. Jest kilka pozycji, które mogą się tam znaleźć. W testowanej wersji nawigacja oferowana jest w standardzie, ale z wyświetlaczem o przekątnej siedmiu cali. Z kolei za dwa tysiące złotych można zamówić większy ekran dziesięciocalowy, tak jak w egzemplarzu testowym. Przy czym i tak oprogramowanie jest dostosowane do tego mniejszego ekranu. Po bokach mamy jedynie wskazania temperatury, więc trochę ta przestrzeń się marnuje, a nie ma tutaj bardziej informacyjnego, wielofunkcyjnego ekranu domowego. Można sobie wyzwolić jedynie menu skrótów, ale tak, żeby była muzyka, informacje z telefonu, jeszcze na przykład mapa. No to tego już niestety nie można zrobić, jeśli chodzi o ustawienia. To są one moim zdaniem podane w sposób przystępny. Jest przy okazji też integracja ze smartfonami, gdyby ktoś chciał. Wspominane ustawienia, bardzo tutaj wszystko jest fajnie podane, w innych modułach również nie stanowi to problemu, system działa szybko całkiem, ma bardzo dobrą reakcję na dotyk, więc osobiście, chociaż lepiej przydałoby się tą przestrzeń czasami zagospodarować w niektórych miejscach, to jak dla mnie wciąż daje on radę. Jeszcze mamy na dole fizyczne przyciski do przełączania się po najważniejszych modułach, więc na co dzień nie mam do niego większych zastrzeżeń. Pomimo tego, że oprogramowanie centralnego systemu jest wspólne z innymi markami grupy P S A, tylko jest zmieniona trochę szata graficzna, to Opel, znaczy grupy P S A jeszcze przed tym rozszerzeniem dopowiem, to Opel pozostał wierny swoim ideałom, jeśli chodzi o panel klimatyzacji i jest on fizyczny, nie w pełni, ponieważ takie rzeczy jak na przykład kierunek nawiewu trzeba zmieniać poprzez menu ekranowe, no ale te najważniejsze rzeczy, temperatura, siła tego nawiewu jest na pokrętłach bardzo wygodnych. Co ciekawe, panel ten został przystosowany do dwustrefowej klimatyzacji. W Corsie E jest tylko jednostrefowa dostępna, więc dwa pokrętła robią to samo, to znaczy sterują jedną strefą.
Lusterka boczne w elektrycznej Corsie nie są zbyt duże, ale moim zdaniem są wystarczające do tego samochodu. Również niezbyt okazała pod kątem rozmiarów jest maska, którą dodatkowo dobrze widać jest z perspektywy kierowcy, nie jest ona jakoś bardzo opadająca. Frontowa szyba jest umiarkowanie pochylona, skutkuje to niezbyt długim podszybiem i te wszystkie cechy sprawiają, że wjazd gdzieś przodem w testowanym modelu nie jest zbyt wielkim wyzwaniem. Widoczność na boki jest dobra, dopiero ogranicza ją masywny słupek po przekątnej. Tylna szyba jest całkiem spora, umiarkowanie wysoko poprowadzona, za nią znajduje się co prawda trochę jeszcze nadwozia, ale przez jego rozmiary nie jest to wielki problem. W ramach elektronicznego wsparcia w Elegance Business dostaje się czujniki parkowania z tyłu, za kamerę cofania i czujniki z przodu dopłacić trzeba tysiąc czterysta złotych. Kamera ma kiepską dosyć jakość pod kątem ostrości i rozdzielczości, ale za to dobrą dynamikę tonalną, więc jest w pełni używalna. Jej jakość w testowanym egzemplarzu jest pogorszona przez porysowany obiektyw. Patrzyłem i na przykład te takie pogorszenia kontrastu są właśnie nim spowodowane, więc nie warto się tym sugerować. Kamera jest szerokokątna, dzięki czemu komputer może wziąć po prostu to, co ona widzi też po bokach i niejako wyrysować na podstawie tego widok z lotu ptaka, przy czym to nie jest taki prawdziwy widok z lotu ptaka, kamer po bokach nie ma. Kamera z tyłu z kolei w widoku normalnym moim zdaniem zbyt rozciąga obiekty znajdujące się po bokach kadru, przez co sprawiają one wrażenie, że są bliżej niż w rzeczywistości, co nie jest pożądaną cechą. Testowany model ma czterysta sześć centymetrów długości i sto siedemdziesiąt sześć centymetrów szerokości, co czyni go typowo miejskim autem, w którym wrażenia podczas jazdy z niskimi prędkościami poprawia również zestrojenie układu kierowniczego, ponieważ wtedy kierownica stawia niewielki opór, odpowiedzi kół na jej ruchy są bezpośrednie, a zwrotność naprawdę dobra. Nie jest to może poziom najbardziej miejskich maluchów, ale ogólnie Corsa E to model, który w terenie zabudowanym daje radę pod każdym względem. W trasie układ kierowniczy zaczyna pracować bardziej dojrzale, przy czym wtedy najbardziej odczuć można trochę usztywnione zawieszenie, za co odpowiadają chociażby ważące kilkaset kilogramów baterie, które obniżają środek ciężkości auta. Ponieważ jednak amortyzatory są zestrojone w powiedzmy oplowym stylu, to znaczy stawiającym na pierwszym miejscu komfort podróży, to samochód nierówności, na przykład jakieś mniejsze, i tak pokonywał miękko, w czym pomagały jeszcze dosyć grube opony. Wspominana dojrzałość układu kierowniczego przekłada się na jego utwardzenie wraz ze wzrostem prędkości, przy czym w tym modelu bez względu na to, jak szybko się jedzie, czuje się trochę jego miejskiego przeznaczenia i żwawości reakcji. Generalnie są one jednak przytemperowane i Corsa E prowadzi się jak zwykły, cywilny maluch i żeby trochę więcej charakteru z niej wycisnąć, należy odpalić tryb sportowy, na którym kierownica zaczyna stawiać większy opór. Ponieważ jednak układ napędowy nie robi się wtedy jakiś nieprzyzwoicie wyczulony i przyznam, że pewien dystans pokonałem nawet na sporcie, nie wiedząc o tym, to jest on używalny na co dzień. Pod kątem wyciszenia do około stu dwudziestu kilometrów na godzinę jest jak na miejski samochód ok, powyżej tej prędkości szumy powietrza zauważalnie przybierają na sile.
W testowanej wersji Corsy w standardzie dostaje się pakiet nastrojowego oświetlenia wnętrza, na które składa się podświetlenie kieszeni w drzwiach. Ono jest bardzo kiepsko widoczne w kamerze, więc nawet nie będę starał się go pokazać, oraz znacznie lepiej dostrzegalne podświetlenie przestrzeni za dźwignią zmiany biegów. Kolor tego podświetlenia jest biały, tak samo sytuacja wygląda, jeśli chodzi o instrumenty pokładowe. I nie ma tutaj żadnych jakichś bardziej charakterystycznych akcentów barwnych, to znaczy nawet na zegarach, ponieważ są one elektroniczne, nie ma jakichś czerwonych wskazówek czy coś. I to w połączeniu z tą wszędobylską bielą i tym, że te dekoracyjne elementy są takie bardzo rozproszone, nijakie, sprawia, że jest tutaj jak na mój gust zbyt nudno. Widać po prostu, że ludzie z Opla nie mieli żadnego pomysłu na to, jak wyróżnić tę kabinę po zmroku. Za to jest tutaj funkcjonalnie, ponieważ wszystkie przyciski przełączniki doczekały się swojego źródła światła. W odmianie Elegance Business z przodu dostaje się zwykłe światło L E D i aby mieć matrycowe IntelliLuxy wydać trzeba ekstra trzy tysiące złotych. Sekcje do jazdy dziennej współdzielą przestrzeń z kierunkowskazami i też są diodowe. Tak samo jak kierunki w bocznych lusterkach. Z tyłu w testowanej wersji L E D ów już nie ma ani w światłach pozycyjnych, ani w kierunkowskazach i aby to zmienić, dorzucić trzeba kolejne osiemset złotych. Bez inwestycji w światła Corsa wciąż wygląda moim zdaniem ładnie, tylko trochę niespójnie, jak popatrzy się na technologię w przedniej i tylnej części nadwozia. System dostępu bezkluczykowego w testowanym modelu oferowany jest za tysiąc trzysta złotych osobno albo w ramach różnych pakietów. Pilot, który go obsługuje, jest jak na mój gust trochę zbyt gruby i zbyt ciężki, nie do przesady, więc nie przeszkadza i tak jakoś w kieszeni, dzięki chociażby swoim opływowym kształtom, no ale można by go trochę odchudzić. Jeśli chodzi o wykonanie, to na większości powierzchni mamy dobrej jakości czarny, lekko chropowaty, czyli w granicach oczywiście rozsądku, ale odporny na zarysowania plastik. Są też dekoracyjne srebrne wstawki. W górnych częściach deski rozdzielczej mamy w testówce miękkie tworzywo o bardzo fajnie wyglądającym wzorku. Podoba mi się on, tak samo podobają mi się te dekoracyjne wstawki. Nie jest taka ordynarna fortepianowa czerń, tylko jest trochę srebra, trochę takiego połyskującego materiału wpadającego w taki ciemny, szary, grafitowy kolor. I to wygląda dobrze. Na drzwiach wśród najwyższych części mamy twarde materiały, ale rozdzielane są one wstawkami z ekoskóry. Też miękkie wypełnienie i trochę skóry znaleźć można na podłokietniku, ale tylko na jego części. W niższych częściach z kolei kokpitu mamy twarde materiały, ale nie w takich miejscach, żeby jakoś zbytnio zwracały na siebie uwagę. Na tunelu środkowym jest jedyny większy element z fortepianowej czerni w tej kabinie. Jak widać, łapie różnego rodzaju ubytki, jest na to podatny, ale nie ma go na szczęście zbyt wiele, jeśli chodzi o to piano black. W szczegółach, takich jak przyciski czy pokrętła, Opel dobrze sobie poradził, ponieważ ładnie się to wszystko prezentuje. Też żadnych problemów ze spasowaniem nie ma. Więc ogólnie jakość wykonania w Corsie moim zdaniem stoi na dobrym poziomie, jeśli weźmie się pod uwagę po prostu, że jest to mały hatchback, ale biorąc z kolei pod uwagę cenę wersji elektrycznej, no to już trochę wypada optykę zmienić.
Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki niewielki, ale wystarczający zapas wolnej przestrzeni. Nad głową przy konkretnym wyprostowaniu się wbijam się trochę czubkiem jej w podsufitkę. Przy bardziej naturalnym ułożeniu ciała nie jest już źle, więc mógłbym sobie spokojnie tutaj podróżować. Tunel środkowy w testowanym modelu jest w umiarkowanym stopniu wystający. Tylna kanapa prezentuje się tak, nie ma w niej rozkładanego podłokietnika. Bagażnik w elektrycznej Corsie ma dwieście sześćdziesiąt siedem litrów pojemności, czyli o czterdzieści dwa litry mniej niż wariant tylko spalinowy. Cechuje się on niezbyt wysokim progiem załadunkowym, małym otworem, a także regularnymi kształtami. Jeśli chodzi o praktyczne dodatki, to mamy tutaj jedynie z prawej strony jeden haczyk na różnego rodzaju torby i to by było na tyle. Pod podłogą znajduje się zestaw naprawczy. Po złożeniu oparć w drugim rzędzie zdolności ładunkowe samochodu rosną do tysiąca czterdziestu dwóch litrów, podłoga ma wtedy wysoki uskok. Podsumowując, elektryczna Corsa jest moim zdaniem najlepszym wcieleniem tego samochodu, jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, a ponieważ jej układ napędowy działa bezproblemowo, to przy oferowanym zasięgu do jazdy w mieście lub w jego okolicach auto to nada się bardzo dobrze, tym bardziej, że mamy w nim przecież też przyjazne w takich warunkach wymiary i zachowanie układu kierowniczego. Jak w przypadku każdego elektryka, sporym problemem Corsy E jest cena, bo nawet najbardziej wypasione spalinowce tego producenta są znacznie tańsze i też bardziej uniwersalne, no ale jeśli ktoś chce mieć małego elektryka, to u Opla znajdzie trzymającą poziom propozycję. I to wszystko, co przygotowałem o elektrycznej Corsie. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jej test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!